Witam Was, Bartek Bohdan, PPCGStock. W dzisiejszym materiale pokażę Wam status naszego programu inwestowania w zagraniczne dywidendy Bogaty albo Biedny. Program uruchomiliśmy w lipcu 2022 roku. Za nami są już w tym momencie dwa nabory i obydwa cieszyły się całkiem sporym zainteresowaniem. To jest bardzo dobra wiadomość, bardzo mnie to cieszy, ponieważ pokazuje nam, że jest sporo świadomych inwestorów, to grono cały czas się poszerza, którzy chcą dywersyfikować geograficznie swoje inwestycje i nie boją się wyjść poza GPW ze swoim kapitałem. Bariery znikają cały czas. Jeszcze kilka lat temu inwestowanie w Ameryce czy w Wielkiej Brytanii było droższe niż dzisiaj. Te koszty transakcyjne cały czas spadają. Jest ułatwiony dostęp. Coraz więcej biur maklerskich udostępnia nie tylko możliwość kupowania akcji z całkiem rozsądną prowizją, ale też udostępnia ułatwienia podatkowe, bo sam podatek też wcale nie jest aż taki straszny. Nie musicie się tego podatku bać, szczególnie jeżeli inwestujecie w koncie IKE IKZE, w koncie emerytalnym, które umożliwia zakup zagranicznych funduszy inwestycyjnych, zagranicznych akcji. Wtedy nie ma tutaj żadnego problemu z podatkiem, pozostaje tylko kwestia podatku u źródła, który jeżeli inwestujecie w Stanach Zjednoczonych i wasze biuro maklerskie daje Wam możliwość wypełnienia formularza W8BEN, to wtedy płacicie tylko 15% podatku u źródła, a przy akcjach brytyjskich z reguły w ramach konta IKE macie takie same parametry podatkowe, jeśli chodzi o inwestowanie w akcje, jak w polskie akcje, bo tego podatku po prostu nie zapłacicie. Projekt BAB ma swoją dedykowaną stronę internetową. Link znajdziecie w prawym górnym rogu na filmie i oczywiście w opisie pod filmem. Po wejściu na główną stronę BAB macie kilka artykułów na temat narzędzi, na temat wyboru spółek, opłacalności dywidendy i dywidend zagranicznych. Możecie się z nimi zapoznać. Macie możliwość zostawienia swojego adresu e-mail i imienia, jeżeli chcielibyście się zapisać na listę chętnych przy kolejnym naborze, który się zbliża wielkimi krokami, bo myślę, że w przeciągu 2 tygodni taki nabór otworzymy i będziecie mogli zostać uczestnikami programu. W tym miejscu macie skład portfeli. Jeżeli się zapiszecie i zdecydujecie dołączyć, to dostaniecie mailem hasło, które cyklicznie zmieniamy.
i zawsze dostajecie informację o nowym haśle. Po wpisaniu hasła będziecie sobie mogli podejrzeć portfele, czyli dokładnie poznać zakupione spółki, zobaczyć kalendarz dywidend, ile do tej pory tych dywidend zaksięgowaliśmy. To jest duże ułatwienie w zarządzaniu całym projektem. I to, co chciałem Wam dzisiaj pokazać, to aktualny status tego projektu po tych kilku, już nawet kilkunastu miesiącach inwestowania w zagraniczne spółki dywidendowe. Oczywiście to są informacje ogólne, ale mniej więcej dadzą Wam pogląd tego, jak to się kształtuje już na samym początku. Mamy dwa portfele, portfel amerykański, portfel brytyjski. W amerykańskim 6 spółek, w brytyjskim 3 spółki. Kumulowane, zaksięgowane do tej pory dywidendy 51 dolarów w portfelu amerykańskim i prawie 28 funtów brytyjskim. Średnia stopa dywidendy dla całego portfela na ten moment wynosi 2,5% amerykański i 5,6% portfel brytyjski. Jeśli chodzi o dynamikę wzrostu dywidendy roczną, to jest to, co nas najbardziej interesuje i to, co daje dużą przewagę zagranicznym rynkom, szczególnie amerykańskiemu, jeśli w porównaniu do GPW, to jest dynamika wzrostu dywidendy. I tak, pięcioletnia dynamika dla naszych spółek konkretnie portfela amerykańskiego w tym momencie wynosi 15%, dla brytyjskiego 6%. Także już tutaj widzicie tą różnicę, jeśli chodzi o dywidendy, pomiędzy spółkami brytyjskimi a amerykańskimi. Spółki brytyjskie mają wyższą startową stopę dywidendy, ale niższą dynamikę jej wzrostu. Odwrotnie amerykańskie. Tutaj zaczynamy z niższego pułapu, ale ta dywidenda rośnie znacznie szybciej. To oznacza, że czasem, prawdopodobnie po 5-7 latach, mniej więcej tyle to wychodziło, jak robiliśmy kalkulację, dywidenda ze spółek amerykańskich przegania dywidendę ze spółek brytyjskich właśnie dzięki tej dużo większej dynamice. W tym miejscu graficznie możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają wypłaty dywidend w poszczególnych latach. Na razie są to tylko dwa słupki, ponieważ dopiero co zaczęliśmy. Natomiast myślę, że z upływem lat tutaj te słupki będą cały czas nam dynamicznie rosnąć. Taki jest plan, żeby ten dochód pasywny, szczególnie poprzez właśnie dynamikę wzrostu dywidendy i przez procent składany, bo będziemy za dywidendę i comiesięczne dopłaty do konta te akcje dokupywać, żeby nam ten dochód pasywny bardzo szybko wzrastał. Zrobiliśmy też porównanie stopy dywidendy do benchmarków, którymi jest średnia stopa dywidendy dla indeksu SP500 i średnia stopa dywidendy dla indeksu FTSE 100. I w tym momencie bijemy portfelem amerykańskim indeks SP500 o pół punktu procentowego. W przypadku portfela brytyjskiego nasza stopa dywidendy średnia dla portfela i trzech spółek w nim jest sporo wyższa niż benchmark, czyli 3,7%. Tak wygląda status projektu na dzień dzisiejszy. Niedługo otwieramy nabór, jeżeli zechcecie, możecie dołączyć.
I jest teraz dobry moment na to, aby się zainteresować inwestycjami zagranicznymi. Ostatnio ceny mocno spadły, naszym zdaniem jeszcze będą niżej w 2023 roku. Pojawi się spore dyskonto na wielu wartościowych spółkach dywidendowych, które warto będzie wykorzystać i kupić akcje do portfela dywidendowego, aby tą rentowność dywidendy dzisiaj i w przyszłości mieć po prostu większą. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania o projekt BAB, zachęcam do zostawienia komentarza. Możecie też napisać do nas bezpośrednio. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeżeli film Wam się spodobał, to standardowo zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji naszego kanału i zainteresowania się projektem Bogaty albo Biedny. Do zobaczenia, jedziemy po sukces. Cześć!